Witam wszystkich na kolejnym odcinku na kanale Niemiły Facet, ale również ten odcinek będzie na kanale Życie Bez Limitów. A więc jeżeli oglądacie ten film z kanału Życie Bez Limitów, to zapraszam Was na kanał Niemiły Facet. A jeżeli oglądacie ten film z Niemiły Facet, z kanału Niemiły Facet, to zapraszam Was na Życie Bez Limitów. I zapraszam oczywiście Was do komentarzy, do pokazania tego filmu osobom, które takie, tak, takiej wiedzy potrzebują. A dzisiaj zastanowimy się, dlaczego miły facet przyciąga destrukcyjne, wręcz toksyczne relacje. Nie tylko te relacje partnerskie, które wchodzi, ale również ludzi. Często, tak jak mówię w moich filmach, przyciąga ludzi, którzy potrzebują naprawy, potrzebują różnych, mają różne problemy mentalne. Ale dzisiaj skupimy się totalnie na partnerskich związkach. Dlaczego przyciąga takie osoby? Dlaczego tak się właśnie dzieje? Pomijając już dzieciństwo, bo wiadomo, dzieciństwo ma, ma ogromny wpływ na miłego faceta, na powstawanie tak zwanego syndromu miłego faceta, o którym mówię na tym kanale. A więc jednym z syndromów, jednym z, obja- z objawów syndromu miłego faceta jest tak zwany toksyczny wstyd. Czyli jest to takie przekonanie, że coś z nami jest nie tak. Jest to przekonanie, że jesteśmy wybrakowani. To jest przekonanie, że jesteśmy, nie jesteśmy godni. Nie, nie, nie jesteśmy godni życia. Poczucie wstydu ma bardzo, jest bardzo nisko, jeśli chodzi nas o skalę wibracyjną. Nawet przedstawmy tutaj pracę doktora Hawkinsa. Najniżej właśnie jest poczucie winy oraz wstydu. A więc jeżeli mamy w sobie to poczucie winy, czy poczucie wstydu, właśnie tworzy się ten toksyczny wstyd. Toksyczny wstyd również ma bardzo bliską korelację z, z poczuciem odrzucenia. Dlatego, że jeżeli ktoś nas odrzuca, to właśnie kre-, kreuje się w nas toksyczny wstyd. A więc kiedy Coś takiego się w nas wytwarza, kiedy mamy w sobie ten toksyczny wstyd i idziemy, wchodzimy w ogóle w dorosłe życie i nie jesteśmy w ogóle tego świadomi. Może czujemy się, że coś z nami jest nie tak, ale tak jak wiemy, przyciągamy do naszego życia ludzi na podstawie naszych głównych, podstawowych przekonań. A więc mamy takie przekonanie, że jesteśmy niegodni. Mamy takie przekonanie, że jesteśmy niewartościowi. Mamy takie przekonanie, że coś z nami jest nie tak. Mamy takie przekonanie, że jesteśmy wybrakowani. I wchodzimy z tymi przekonaniami, bo wiadomo, jeżeli takie przekonania nabyliśmy w wieku dziecięcym, to później wchodzimy w dorosłość. Dlatego, że o tym nie mówią w szkole. O tym nie uczą nas po prostu dużo osób, czy nauczyciele nie mają o tym nawet wiedzy. Dlatego, że nie, nie robi się badań ogólnie dzieciom, jakie mają problemy, chodzi o problemy czy mentalne, czy problemy psychiczne. Dopiero jak coś się zaczyna dziać, dopiero możemy podjąć decyzję, że coś z tym zrobimy, ale ogólnie się tego nie robi. I teraz taki miły facet wchodzi w dorosłe życie i ma właśnie ten toksyczny wstyd zakorzeniony w jego podświadomości. Jak wiadomo, dziewięćdziesiąt pięć procent naszego życia kierowane jest właśnie przez umysł, przez umysł podświadomy, a więc to, co mamy swoje główne, tak zwane korowe przekonania. To są przekonania o świecie oraz o nas samych. I teraz jeżeli taki mężczyzna, miły facet, wchodzi w dorosłe życie, wchodzi w relacje i ma w swoim, w swojej podświadomości taki program, że jest niewystarczająco dobry, że jest wybrakowany, że nie zasługuje na miłość, że coś z nim jest nie tak, kogo on będzie przyciągał do swojego życia? Oczywiście odpowiedź jest bardzo prosta. Właśnie będzie przyciągał takie osoby, które są toksyczne, dlatego że wierzy na głębokim poziomie, że tylko na to zasługuje. A jak wiemy, w świecie czy w wszechświecie zawsze otrzymujemy to, na co, w co wierzymy. To jest nic innego jak samo spełniająca się przepowiednia. Jeżeli wierzymy, że zasługujemy na słabe życie, zasługujemy na miernotę w życiu, zasługujemy na słabą pracę, Yy, wierzymy, że zasługujemy na słabe pieniądze, na małe pieniądze, zasługujemy na toksycznych znajomych, to to będziemy otrzymywali. I teraz wchodząc w związek partnerski, miły facet nieświadomie, bo on oczywiście o tym nie wie, on nie jest tego świadomy. Nagle zaczyna rozglądać się i przyciąga takie osoby. I jest jedna relacja, jest druga relacja, jest trzecia relacja, jest czwarta relacja i ten schemat jest powielany. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, tak jak powiedziałem, pierwsze, dlatego, że jego przekonania, ten toksyczny wstyd wybierają tych partnerów. A drugie, bardziej może optymistyczne jest to, że świat, wszechświat, obojętnie jak to nazwiemy, pokazuje mu, że ma coś do przepracowania. Ma coś do zmienienia w swoim życiu. I albo się obudzi i zacznie z tym coś robić, albo na okrągło będzie przyciągał takich partnerów, czy takich, takie osoby do swojego życia. Bo życie uczy nas poprzez powtarzanie. Życie jest jak klasy. Jeżeli nie zdamy pewnej klasy, to zostajemy na tym poziomie. Jeżeli odrobimy lekcję, którą i przerobimy tą lekcję, wchodzimy na poziom wyżej. I tak się dzieje za każdym razem. I tak samo tutaj. Jeżeli miły facet spotka taką osobę i nie skojarzy faktów, może dlatego, że się nie rozwija, może dlatego, że nie wie o tym i w tym momencie będzie przyciągał cały czas. Dopiero kiedy usiądzie i się zastanowi, dlaczego tak się dzieje, dlaczego ja przyciągam takie osoby, dlaczego te osoby mnie nie szanują. Ale wtedy warto sobie zadać pytanie, czy ja szanuję siebie. Bo jeżeli ty na głębokim poziomie szanujesz siebie, to ty nie pozwolisz na to, aby takie osoby się w twoim życiu pojawiały. Może to się zdarzyć raz, drugi, trzeci, ale jeżeli to się dzieje cały czas, odpowiadam sobie na pytanie, dlaczego tak się dzieje, dlaczego ja spotykam takich ludzi. Bo pamiętajmy, że nie spotykamy takich ludzi dlatego, że tak jest. Spotykamy takich ludzi z pewnej przyczyny. Spotykamy tych ludzi, aby nam pokazali, aby nas nauczyli, abyśmy odrobili swoją lekcję i byś, abyśmy weszli na kolejny poziom życia. I tak to właśnie się dzieje z niemiłym facetem, z miłym facetem. I w tym momencie zaczynamy odrabiać, zaczynamy coś z tym robić. Albo nie robimy nic i nasze życie się nie zmienia i stoimy w miejscu, to jest oczywiście nasz wybór, albo wchodzimy wyżej, zaczynamy się rozwijać, zaczynamy oglądać takie kanały jak ten, zaczynamy czytać książki, na temat zdrowia mentalnego, na temat socjologii, na temat rozwoju osobistego, rozwoju duchowego, dlatego że wyjście z syndromu miłego faceta to nie tylko wiedza z rozwoju osobistego, ale również z rozwoju duchowego, bo tu jest zmiana na poziomie emocjonalnym, dlatego że jeżeli się zmienisz na poziomie emocjonalnym, to automatycznie, kiedy twoja energia się zmieni, przyciągasz innych ludzi do swojego życia. Dlatego tym głównym powodem, dlaczego miły facet przyciąga toksyczne osoby, destrukcyjne związki, jest jego poczucie wstydu, toksycznego poczucia wstydu oraz poczucie, toksyczne poczucie winy. Nie czuje się, że, że jest winny. Czuje się, że nie zasługuje. Czuje się, że jest coś z nim nie tak, tak jak powiedziałem wcześniej. A więc tutaj bardzo ważne, aby zacząć pracować nad uwalnianiem poczucia wstydu, uwalnianiem poczucia winy. A więc jeżeli w tym momencie szukacie wiedzy na ten temat, ja wykonuję sesje online, które pomagają właśnie pracy nad poczuciem winy, nad pozbyciem się tego z naszego ciała, bo to jest wszystko w naszej pamięci komórkowej, tak jak powiedziałem, wszystko się odbywa w naszym dzieciństwie i to nasze ciało kumuluje. I teraz, kiedy my to oddajemy, zaczynamy zmieniać naszą energię. Takie sesje wykonuję online, a więc nieważne, w której części świata, Europy jesteś, teraz taką sesję możemy wykonać. Oraz wykonuję sesję treningu mentalnego, a więc praca między innymi nad poczuciem wartości, pewnością siebie, dlatego że miły facet często ma zaniżone poczucie wartości oraz pewność siebie. Tutaj również wykonujemy trening online, budowanie właśnie po-, poczucia wartości. I również miły facet ma problemy często ze swoją sylwetką, ze swoim zdrowiem. Więc jeżeli szukasz wiedzy na temat, jak schudnąć i zachować sylwetkę na całe życie, link pod spodem tego filmu do mojej książki, do mojego audiobooka. A więc jeżeli nie lubisz czytać, możesz sobie na wieczór przesłuchać po rozdziale. I tam właśnie wyjaśniam, co zrobić, aby tą zdrową sylwetkę, szczupłą sylwetkę zachować do końca swoich dni. Na dzisiaj to już wszystko. Do następnego razu. Pamiętajmy o subskrybowaniu oraz naciśnięciu dzwoneczka, bo ten dzwoneczek będzie Was informował, że kolejny film pojawił się na kanale Niemiły Facet. Pozdrawiam. Do następnego razu. Cześć.